Poznaliśmy tegorocznych laureatów Nagrody Starosty Skarżyskiego Jaskółka Biznesu. Nagroda została wręczona w pięciu kategoriach: kobieta przedsiębiorcza, innowacyjny przedsiębiorca oraz pośrednictwo pracy, poradnictwo zawodowe i szkolenia. Nagroda Starosty Skarżyskiego Jaskółka Biznesu jest przyznawana za wybitne osiągnięcia na polu działalności gospodarczej w powiecie skarżyskim, a jej główne cele to promowanie lokalnych przedsiębiorców i dokonań innowacyjnych, budowanie prestiżu i wiarygodności lokalnej gospodarki oraz promocja rynku pracy.
Celem tej nagrody jest przede wszystkim prezentacja pozytywnego wizerunku oraz potencjału gospodarczego powiatu skarżyskiego, promowanie Państwa aktywności, inspirowanie całej grupy przedsiębiorców do ciągłego rozwoju. Poprzez docenienie Państwa wkładu w rozwój przedsiębiorczości chcemy podkreślić przede wszystkim prestiż, jakość oraz wiarygodność naszych, lokalnych biznesów, tych małych, średnich oraz tych dużych. Nagroda ta to także promocja wśród przedsiębiorców usług rynku pracy, które ułatwiają bezpośredni dialog pomiędzy pracodawcą a osobami poszukującymi pracy.
Gala, podczas której laureaci odebrali honorowe statuetki Jaskółka Biznesu, odbyła się w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej. Najpierw poznaliśmy laureatów Nagrody Jaskółka Biznesu w dziedzinie usługi pracy, która przyznawana jest w trzech kategoriach. I tak w kategorii pośrednictwo pracy nagroda została przyznana zakładowi produkcyjno-handlowemu Max ze Skarżyska Kamiennej. Firma zajmuje się produkcją odzieży roboczej, reklamowej oraz dystrybucją artykułów B H P i chemii gospodarczej. Firma Max to wykonawca kompleksowych usług od projektu do dostawy wraz z możliwością wykonania logo firmowego metodą termodruku, sitodruku i haftu. Statuetkę Jaskółka Biznesu odebrała właścicielka firmy Marzena Lulkowska.
Mam nadzieję, że przy współpracy starostwa, Urzędu Powiatowego naszego w Skarżysku będziemy dalej się rozwijać i w najbliższym czasie jeszcze niejednokrotnie się spotykać na takich uroczystościach jak dzisiejsza. Dziękuję bardzo.
W kategorii poradnictwo zawodowe nagrodą Jaskółka Biznesu została wyróżniona piekarnia Dom Chleba ze Skarżyska Kamiennej. Piekarnia, której dewizą jest smak i tradycja, prowadzi tradycyjny wypiek chleba z całkowicie naturalnych surowców na tradycyjnym zakwasie żytnim i rozczynie z mąki pszennej. W imieniu właścicieli firmy nagrodę odebrał Mariusz Stefański, kierownik regionalny.
Dzień dobry Państwu. Chciałem przeprosić w imieniu właścicieli firmy, którzy nie mogli dzisiaj przybyć i osobiście odebrać nagrody, ale proszę mi wierzyć, że są niezmiernie szczęśliwi, że taka nagroda została przyznana. Panie starosto, szanowni Państwo, ta nagroda jest naprawdę wielkim motywatorem do dalszych działań. Dziękujemy bardzo.
Wiesław Zegadło z Suchedniowa, właściciel firmy z ogromnymi osiągnięciami Zegwil, producent stołów i krzeseł, odebrał jaskółkę biznesu w kategorii szkolenia.
Dziękuję za wyróżnienie i myślę, że dalsza współpraca z Powiatowym Urzędem Pracy umożliwi nam dalszy rozwój przedsiębiorstwa. Dziękuję.
Kandydatów w dziedzinie usługi rynku pracy rekomenduje Powiatowy Urząd Pracy w Skarżysku-Kamiennej. Kolejne jaskółki biznesu przyznane podczas gali powędrowały do laureatów dwóch kategorii: kobieta przedsiębiorcza i innowacyjny przedsiębiorca w dziedzinie gospodarka. Jaskółka biznesu dla innowacyjnego przedsiębiorcy została w tym roku przyznana
Laureat w kategorii Innowacyjny Przedsiębiorca.
A proszę Państwa, tytuł ten otrzymują.
Pani Aneta i Tomasz Ambroziakowie, właściciele firmy Produkt Przedsiębiorstwo Usługowo-Handlowo-Wydawnicze. To taka bardzo długa nazwa, ale wszyscy znają tą firmę jako Szkołę Języków Obcych Perfekt ze Skarżyska Kamiennej.
Szkoła Perfekt o profilu językowo-informatycznym wyróżnia się nowoczesnymi autorskimi podręcznikami, programami oraz metodami dopasowywanymi elastycznie do ucznia i jego potrzeb.
Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym serdecznie podziękować za to, że możemy być tutaj dzisiaj z Państwem i za to, że dostaliśmy takie wyróżnienie. Jest to dla nas szczególne wyróżnienie, tym bardziej, że zbiegło się z dwudziestoleciem naszej firmy. Także te dwadzieścia lat, które już tak szybko nam upłynęły, to niewątpliwie okres dosyć dużych zmagań na tym rynku i ciężkiej pracy. Cieszymy się, że owocem tej pracy jest ten budynek, który Państwo mogliście przed chwilką oglądać i te usługi, które staramy się rozwijać.
Ale nie ukrywam, sam ten budynek i same usługi nie, nie istniałyby i na pewno nie byłyby niczym, gdyby nie gro ludzi, którzy tworzą tak naprawdę firmę Perfekt. I to im chciałbym dzisiaj serdecznie podziękować. Bez nich, bez ich zaangażowania, bez ich determinacji, bez ich ciężkiej pracy nie byłoby nas tutaj dzisiaj, nie byłoby tego budynku i na pewno nie świętowalibyśmy dzisiaj takiej uroczystości. Chciałbym, proszę Państwa, w szczególności podziękować mojej żonie i całej mojej rodzinie, która przez dwadzieścia lat cierpliwie znosiła trudy związane z prowadzeniem tej firmy, ale w szczególności chciałbym podziękować całej naszej kadrze, która naprawdę bardzo się angażuje i jest tak zdeterminowana, że wierzę, że w kolejnych dwadzieścia lat postaramy się zbudować jeszcze lepsze usługi, jeszcze lepszy budynek i to im chciałbym w tym momencie dedykować tą nagrodę. Dziękuję serdecznie.
Podczas gali poznaliśmy tegoroczną zdobywczynię tytułu Kobieta Przedsiębiorcza.
Własna firma jest jednak dużym wyzwaniem, a poprzez Nagrodę Jaskółka Biznesu w kategorii Kobieta Przedsiębiorcza chcemy docenić oraz zachęcić i wspierać kobiety w tej często bardzo trudnej roli. Chcemy także udowodnić, że kobiety, wykorzystując swoje wrodzone i nabyte umiejętności, pasje jako właścicielki swoich własnych firm są obecne w naszym lokalnym biznesie i przyczyniają się do rozwoju gospodarczego naszego powiatu.
I drodzy Państwo, w kategorii Kobieta Przedsiębiorcza Jaskółkę Biznesu otrzymuje Ewa Strzelec.
Pani Ewa Strzelec, właścicielka sieci Aptek Millennium.
Jeśli mamy od dziesięciu lat ustawę, która mówi, wyjaśnia, na czym polega, na czym polegają wpływy do budżetu, z czego żyjemy, i my nie, pro, nie promujemy jako, jako państwo, jako naród nie promujemy czegoś takiego, to znaczy nie mówimy głośno do ludzi, słuchajcie, miasto jest bogate, jeśli jego obywatel jest bogaty. Państwo jest bogate, jeśli Polacy są bogaci. W tej chwili, jeśli chcemy wytworzyć bogate państwo, musimy dbać o rodzime przedsiębiorstwa. Takie są najlepsze, dlatego że w takich pracuje się dwadzieścia cztery godziny na dobę. Człowiek jest zmotywowany i jemu się chce. W tej chwili w Polsce to mamy w tej chwili przede wszystkim napływ sieci korporacji. Zdajemy sobie sprawę, że przede wszystkim sieci zachodnich, czyli sieci, które wyciągają nam kapitał z kraju.
Ewa Strzelec w okresie czternastu lat stworzyła na terenie miasta sześć aptek. Atuty aptek Millennium to przede wszystkim dogodne godziny otwarcia, bezpośrednia dostępność leków, szeroki asortyment, fachowa obsługa i dogodna lokalizacja w strategicznych punktach miasta. Gala była okazją do wymiany poglądów o tym, co z punktu widzenia przedsiębiorcy prywatnego jest najważniejsze, by odnieść sukces. Zdaniem tegorocznych laureatów prowadzenie własnego biznesu to ciężka praca, Wymagająca dużego zaangażowania. Tymczasem jest wiele czynników niesprzyjających prowadzeniu rodzinnych firm. Szczególnym zagrożeniem są firmy zagraniczne, odbierające klientów małym lokalnym przedsiębiorcom oraz wysokie podatki. Zdaniem starosty Michała Jędrysa rozwój małych, rodzinnych firm jest najważniejszy. Tegoroczni laureaci Jaskółki Biznesu to przedsiębiorcy, którzy są filarem i motorem rozwoju gospodarczego powiatu skarżyskiego. Kiedy lokalny biznes ma się dobrze, powstają nowe firmy zakładane przez mieszkańców, a te działające mają już ustabilizowaną pozycję na rynku, możemy mówić o coraz lepszym rozwoju lokalnym. Dlatego warto wspierać lokalną przedsiębiorczość, mówił starosta Michał Jędrys. Zapraszamy do wysłuchania rozmowy z laureatami Nagrody Jaskółka Biznesu przyznawanej przez starostę skarżyskiego.
Ci przedsiębiorcy, którzy dzisiaj dostali te bardzo ważne wyróżnienia, to przede wszystkim przedsiębiorcy, którzy już się na tym rynku odnaleźli, którzy funkcjonują już dość długo, ale to również mają być przykłady do tego, że na rynku skarżyskim można funkcjonować, można rozwijać się, można realizować swój biznes, który później oczywiście może promieniować na sąsiednie obszary, takie jak ościenne powiaty, czy, czy nawet dalekie miasta, takie jak Warszawa czy Kraków, do których jest niezmiernie blisko.
A jaki jest cel przyznawania Nagrody Jaskółka Biznesu? Bo to już po raz trzeci starosta skarżyski taką nagrodę przyznaje.
Po raz trzeci przyznajemy staro, nagrodę Starosty Jaskółka Biznesu, ale celem głównym to przede wszystkim uhonorowanie tych przedsiębiorców, którzy realizują się tu w powiecie. Tu w powiecie również minimalizują bezrobocie, bo, bo zatrudniają osoby, realizują wspólnie z Powiatowym Urzędem Pracy programy, które mają aktywizować bezrobotnych i to są przedsiębiorcy, którzy tworzą kapitał, tworzą tutaj dochód gminy, dochód powiatu skarżyskiego.
Nagroda Jaskółka Biznesu powędrowała do Pani, została Pani kobietą przedsiębiorczą. Proszę powiedzieć, czy czuje się Pani kobietą przedsiębiorczą? Co to znaczy kobieta przedsiębiorcza?
Myślę, że czuję się kobietą przedsiębiorczą, dlatego że przedsiębiorstwo to jest budowanie własnej firmy, o której się myśli cały dzień. To znaczy nie idę pra- do pracy na etat na osiem godzin i rzucam wszystko po szesnastej i nie myślę, ale myśleć cały dzień o firmie. Co w niej zrobić, co ulepszyć, jak spowodować, żeby była lepsza, żeby dawała większy obrót.
Co to znaczy dzisiaj być innowacyjnym przedsiębiorcą?
W dzisiejszych czasach, żeby być innowacyjnym przedsiębiorcą, trzeba rozglądać się, jakie są potrzeby rynku i pod tym kątem tworzyć takie usługi, które będą w stanie zaspokoić potrzeby coraz bardziej wymagających klientów. Stąd też trzeba bardzo bacznie się temu przyglądać i wkładać nie, ogromny wkład pracy w to, żeby takie właśnie usługi tworzyć.
Jakie warunki są potrzebne, by dzisiaj przedsiębiorca mógł odnosić sukces, to znaczy, żeby mógł zarabiać pieniądze?
Na pewno pierwszą podstawową taką potrzebą to są klienci, którzy mogą z tych usług korzystać, a żeby byli klienci, to wiadomo, muszą być też tworzone warunki lokalne, więc na pewno wsparcie biznesu poprzez urzędy, poprzez włodarzy danego terenu są niezmiernie potrzebne, ale oczywiście sama inicjatywa i zaangażowanie pracowników to trzon tego sukcesu, który można osiągnąć, jeśli oczywiście bardzo się staramy.
Jakie warunki są potrzebne, żeby dzisiaj prywatny biznes mógł się rozwijać?
Szanowni Państwo, ja myślę, że te słowa padły już na sali. Przede wszystkim po prostu przychylność całego systemu w Polsce, tak? Dokładnie tak jak zostało tam powiedziane, trzeba wspierać polski biznes, polskich przedsiębiorców, przede wszystkim tych, którzy zostawiają podatki w domu, na miejscu, w miejscu zamieszkania, w miejscu po prostu prowadzenia działalności gospodarczej.
Proszę powiedzieć, czym jest dla Pana dzisiejsze wyróżnienie?
Jest przypieczętowaniem trzydziestoletniej działalności naszej firmy. Cieszę się z tego, bo pracowaliśmy przez wiele lat, cała moja rodzina i, i wielu pracowników ze mną, bo bez nich po prostu nie byłoby tego sukcesu.
Otrzymanie nagrody od starosty skarżyskiego Jaskółki Biznesu dwa tysiące czternastego roku ma dla nas ogromne znaczenie, zarówno dla mnie, jak i dla współpracowników moich. Jest to przede wszystkim bardzo mobilizujące, bo chcielibyśmy, żeby nasza firma bardziej się rozwijała, motywuje nas do dalszej pracy.
Mamy bardzo młodego, aktywnego pana starosty i właściwie to jest jego pomysł. Gdyby takie wyróżnienia, takie nagrody były przyznawane już od wczesnych lat dziewięćdziesiątych, może Polacy przyzwyczailiby się do czegoś takiego jak promocja właśnie przedsiębiorców. I wtedy nie mielibyśmy problemu z brakiem świadomości społecznej.